Hej, witamy Was. Ja jestem mamą Nataniela.
Hejka.
Nati to um, taki um, mały youtuber. E,
Czekaj. Ja przygotuję.
oj, właśnie gdzieś mi ucieka. Będziemy rysować dzisiaj cztery
No. Rzeczy.
takie obrazki właśnie na jednej kartce.
Co w tamtym roku?
To będzie podobnie tak jak rysowaliśmy w tamtym roku.
W tamtym roku.
Podzielimy kartkę na cztery części. Tutaj czekajcie, żebyście dobrze widzieli. Na cztery części podzielimy i na każdej z tych części będzie każdy jakiś obrazek.
A jeżeli wam się film spodoba, no to łapeczka i subskrypcja.
Mhm.
Czekaj. O.
Będziemy pokazywać, co będziemy rysować.
Czekaj.
Najpierwsze będziemy rysować taką gwiazdkę. Czekajcie, bo nie umiem znaleźć. To jest gwiazdka. Nati to ma taką poduchę, ona jest taka milusia, fajniusia.
W tamtym roku też ją rysowaliśmy.
Tak, w tamtym roku też była rysowana.
No jakoś. Mm. No.
Super, Nati mi to podzielił.
Jeszcze jedno.
<clears throat> Świetnie.
Dobra, no to zaczynamy.
I co? Musimy jeszcze podpisać swoje kartki może, co?
No to ja na tym podpiszę. Z tyłu kartki może.
Mamy tutaj... Dobrze. Tylko że słuchajcie, zostałam bez... Bez, yy, bez czegokolwiek do pisania, ale już piszę.
I muszę. No, no.
<laughs>
Okej.
Dobra.
No to...
No to odwracamy. Słuchajcie, mamy tutaj takie kredki.
Tak, w tamtym roku.
Jest ich tak dużo i takich różności tutaj jest.
<clears throat>
Może Nati daj mi na kolana.
Tak, w tamtym roku.
W tamtym roku. A popatrzcie tutaj.
Czekaj, bo słuchawki.
A jesteśmy też złączeni jednymi słuchawkami. O, dobra.
No, jednymi.
<clears throat> To co?
<clears throat> Dobra.
Nie, zaczynamy.
Ja zaczynam gwiazdkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra.
Może mi dzisiaj wyjdzie, a nie tak w tamtym roku.
Hmm.
Dobra.
Dobra. Ja szukam jakiegoś koloru.
Raz, dwa, trzy, cztery. No taka, ale jeszcze nie pokazujemy, dopiero jak skończymy rysować.
Na końcu. Okej, dobra.
To wtedy na końcu pokażemy.
<clears throat>
No i jutro będą jeszcze Among Us gra.
Among Us to jest jakaś gra, jakaś nowa gra, słuchajcie. Ja jeszcze jej nie widziałam.
Dzisiaj wrzuciłem z niej dwa filmy już.
Tak? No to będę ją oglądać. Zobaczę.
<clears throat> To już jest trzeci film dzisiaj.
Trzeci film. O, to jeden jest o tym Among Us, a drugi?
Among Us.
Among Us, a drugi?
Dwa z Among Usa, teraz ten trzeci.
A, dwa z Among Us, okej.
Ostatnio ten film z mamą był osiem miesięcy temu.
Osiem miesięcy temu to... To chyba było lato.
Mhm, chyba tak.
No.
Czekajcie, Nati oczywiście już narysował, a ja zostanę tyle.
I czekamy. Ja odwrócę kartkę, żeby nie było widać. I za chwilę będziemy oceniać, kto najlepiej narysował. <clears throat>
Będzie można Nati dać komentarze pod filmikiem.
No będzie, będzie. Nie, tą gwiazdkę.
Problem jest w tym, słuchajcie, że no tak jak mówiłam też na tamtym filmiku, że ja nie umiem rysować. W ogóle ciężko mi to przychodzi. Ale dam z siebie wszystko.
Okej, muszę dać, o, żeby tak lepiej kamerkę.
Dobra. Nie wiem, Nati, czy pokazujemy każdy obrazek oddzielnie, czy potem wszystko?
Nie, teraz pokazujemy i, i tak zawsze będzie.
No dobra, no to ja wam pokazuję.
Tak, no.
Nati, pokazujesz, czy?
<laughs>
Dobra, ja wam pokazuję moją gwiazdkę. O, czekajcie, bo się gubię, nie, nie wiem jak to pokazać.
Yy, o tu.
O, o, już teraz wiem.
O.
To jest moja gwiazdka. Teraz Nati.
Dobra. O, to jest mój.
To jest Natusia gwiazdka, taka dosyć...
Tak, w tamtym roku trochę wyszło. Czekaj, teraz idę po kolejną rzecz.
No nie, wyszła <laughs> fajna, tylko nikt nie powiedział, przecież gwiazdka może być też taka, nie musi być taka równa.
No, taka. I teraz będziemy rysować to samo, co też w tamtym roku.
Ale to jest y, pudełko. <laughs>
Z komputera to tak szumi.
Tak, ale to jest pudełko z gry pięć sekund Junior.
Chyba.
Strasznie fajna gra, polecamy.
Żebym ją dzisiaj y, pokolorował, bo w tamtym roku to...
Tak, i narysujemy ją i pokolorujemy, także znów czas start.
Ech, tylko gdzie ją położymy, czekaj.
Tam może? Tam?
No, tutaj, czekaj, żebym... Dobra.
Dobra, no to zaczynamy rysować.
No to rysujemy.
Możecie nam w komentarzach powiedzieć, czy napisać, czy lubicie, um, czy lubicie oglądać takie filmiki, czy lubicie też rysować.
O matko.
Hmm.
Dobra. Teraz biorę od razu czerwoną kredkę. Żebym nie zapomniał.
Mamy też mały problem, bo kredek i, i w ogóle tutaj jakichś takich różności jest sporo, tylko jest, jest właśnie dużo nie, niezatemperowanych.
Niektóre nie są zastrugowane.
No ja mam teraz problem na przykład ze znalezieniem niebieskiego koloru.
Ja go gdzieś tutaj odłożyłem, tylko nie wiem.
No i gdzie jest?
Nie wiem. To jest ołówek.
Dobra. I teraz tutaj podpiszę pięć sekund. Sekund junior. Dobra. Mm. I teraz to poprawię kredką jeszcze, żeby to było widać. Sekund. Juni i on. Dobra, ja już skończyłem, więc ja już mam.
Nati oczywiście już skończył. No Nati, możesz pokazać.
To pokazuję. To jest moje pięć sekund. W tamtym roku nie pokolorowałem tego, ale w tym już pomalowałem. No więc czekamy teraz.
Nati, pomożesz mi szukać niektórych kredek.
A jakich?
Potrzebuję teraz na przykład różowej, czerwonej i bordowej.
<laughs> No to różowo, czekaj.
Jest jakaś czerwona.
Jest czerwona. Chyba będę musiał pójść do piórnika.
Może być długopis. <clears throat> Czekaj, mam długopis różowy.
To może ja przygotuję następną rzecz.
Poczekaj chwilę, poczekaj, poczekaj Nati, bo jeszcze granatowej potrzebuję.
Granatowej, tu.
Nie granatowej, bordowej.
Bordowej?
Tak, taka ciemno-czerwona. No nic, będzie pomarańczowa w takim razie.
Ciemno czerwona. No, pomarańczowa taka.
Słuchajcie, już, już kończę, tylko...
I fioletowa.
Na co fioletowa?
No,
No właśnie tej bordowej szukałam.
no to na przykład nie wiem.
Czekajcie. O, dobra.
Ja idę po następną rzecz.
Nataniel poszedł oczywiście po następną rzecz. On już dawno skończył. Ja się staram, ale nie nadążam za nim.
Czekaj. Raz, dwa. Yy.
Teraz myślę, że moglibyśmy filiżankę narysować.
Filiżanka, tylko muszę pójść do...
<laughs> Taką filiżankę, z której Nati właśnie pił herbatę, słuchajcie.
Jeszcze to jest.
I jeszcze jest tam herbata, no to...
No czekaj.
Nataniel podpija, żeby ją wypić.
Mhm. Albo to jeszcze zostało nam długopis i
<clears throat> Dobra, ja wam, ja wam teraz pokażę.
filiżanka.
Tak narysowałam moje pięć sekund. Teraz będziemy rysować filiżankę.
Mam nadzieję, że nas słychać w ogóle tak dobrze.
Też mam nadzieję.
Żeby to się nigdzie nie wylało, bo tam jest jeszcze herbata. Może to po prostu wypiję.
E, Taką filiżankę będziemy rysować.
Daj. I daj, ja to wolę wypić, bo żeby to się nie wylało.
Nati się boi, żeby mu komputera nie zalało.
Muszę. Mm.
Jaką herbatę pijesz?
Yy, czarną.
<coughs> Czarną. Słodzoną czy nie?
Sądzoną. O, film trwa dziewięć minut.
O, długo.
No to możesz zacząć rysować.
Tylko nie mam jak sobie odrysować.
No ale jakoś mniej więcej już wypiłem. Tylko musisz chyba spód wytrzeć, żeby to jakoś tak...
To daj. To filiżanka to jest zupełnie nieprzygotowana, słuchajcie, ale może jakoś damy radę.
Dobra.
Postawimy sobie tą filiżankę tutaj obok.
Ja mam pomysł, jak to zrobię, żeby to wyszło lepiej jak w tamtym roku, dwa tysiące dwudziestym.
Oj.
Co?
Coś Nati kombinuje dziwnego.
Hmm. A nie, to chyba tak nie wyjdzie. Jak ty rysujesz? Ja w ogóle szklanki nie umiem rysować.
<laughs> Słyszeliście, Nati nie umie szklanki rysować, ja też w ogóle nic nie umiem.
Dobra, będę odgapiał, bo...
Nati odgapia ode mnie. <clears throat>
No, jak mi tak wyjdzie. Chyba tobie mama lepiej wyjdzie, bo nie wiem. Ale jeszcze nie możemy patrzeć.
To...
Ej, nie no, tobie... Jeszcze nie patrzymy, bo jeszcze nie możemy patrzeć.
Okej.
Zasłaniam tutaj chusteczkami.
Dobra, ja nie, ja, ja, nie, ja nie będę patrzeć.
Nie wiem, ale tak... No, co tam, co coś możesz mówić?
Tym razem, tym razem ja narysowałam szybciej <laughs> filiżankę, jakoś tego gładko mi poszło. Nati coś tutaj tworzy, zakrył chusteczkami. Zobaczcie, żebym czasem nie podglądała, co on tam tworzy.
No.
No więc staram się nie podglądać.
Dobra, już możemy...
No to kto pokazuje pierwszy?
A, jeszcze to jest Jaguar, tak, no. Dobra.
Nati sobie kiedyś kupił Jaguara.
Dobra, no to pierwszy ty pokazuj.
To kto pierwszy?
Ty.
No dobra, mogę pokazać. Tak wygląda moja filiżanka. Taka zielona.
Widać ją?
Mhm.
Nie.
Teraz Nati pokazuje. Tak wygląda Natusia filiżanka. Ważne, żeby się do niej herbata nalała, słuchajcie.
Dobra, i teraz ostatnia rzecz.
Oj, no mam kartę do
To długopis.
Będziemy rysować długopis. To jest chyba najtrudniejsza rzecz.
Taka chyba dla mnie najłatwiejsza.
Dla Natusia widzicie, najłatwiejsza.
Mm.
No to ja zaczynam rysować.
Mm. No, ja sobie wezmę ołówek i narysuję. Mój będzie trochę taki gruby ten długopis.
Może być gruby, tak nikt nie wie.
Jakiś inny będzie taki. No i tutaj będą jakieś paseczki.
Okej. I ten odcinek będzie miał premierę, czyli nie wiem, będzie pewnie gdzieś po siedemnastej ten filmik dostępny. Hmm, pokoloruję go teraz na czerwono, ten długopis. Chociaż on jest biały, ale,
A ja na przykład koloruję na pomarańczowo, zobaczcie.
ale na czerwono. Dobra, i tutaj końcówka będzie pomarańczowa. Taka ciemna. Mm.
Nati, tak mocno rysujesz, że zaraz całe biurko porysujesz.
Ej, no twój taki... A, jeszcze jeden element, jeszcze
Wiecie co?
jeden element mi brakuje. Jak to wygląda długopis. Hmm.
Tak, no tak.
No to kto pierwszy pokazuje?
Teraz Nati pokazuje pierwszy.
Dobra. Tutaj o tak wygląda mój długopis. Mm.
Dobra.
Tak moje wszystkie obrazki wyglądają. Gwiazdka, pięć sekund, filiżanka i długopis. Teraz twój. I ocencie na dole w komentarzu, yy, który obrazek yy, no, ładniej wyszedł.
Ja też pokażę całość. Gwiazdka, pięć sekund, yy, filiżanka i długopis. <clears throat> Nie wiem, co, co możemy jeszcze dorysować, ale wydaje mi się, że zapełniliśmy całą stronę podzieloną na cztery części. Na każdej części jest jakiś obrazek. Każdy z nas zinterpretował obrazek po swojemu.
I...
Wydaje mi się, że no na przykład ja mam takie bardziej blade kolory, Nati ma bardziej takie intensywne kolory. No i cóż, no czekamy na wasze komentarze.
No to co? Kończymy film.
Kończymy. Żegnajcie, pa!
No pa.